Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Michał. Dziś Wam zaprezentuję oraz zrecenzuję aplikację, która się nazywa Puush. Wydawcą oczywiście tej aplikacji jest sam Puush, że tak to nazwę. Dzięki tej aplikacji możemy bardzo łatwo udostępnić zdjęcia z naszym znajomym. Bardzo prosta w obsłudze, co zaraz zademonstruję. A więc tak, po włączeniu tej aplikacji musimy się zalogować. Powiem od razu, że rejestracja jest bardzo prosta, nie ma żadnych skomplikowanych rzeczy, jedynie e-mail oraz hasło. Co tutaj widzimy na pierwszej stronie? Widzimy nasze informacje o koncie. Klucz, jaki mamy typ konta, można kupić też konto Pro. Mamy tutaj ilość zapełnionego miejsca przeznaczonego na nasze konto, które wynosi 200 mega. Ja wrzucałem jedno zdjęcie tylko na razie, także nic tutaj nie widzę. I mamy tutaj także ustawienia. W ustawieniach możemy ustawić jakość zdjęcia i rozmiar zdjęcia. Możemy tutaj też przy zrobieniu zdjęcia, żeby otworzył na dźwięk. Możemy też zobaczyć nasze udostępnione zdjęcia, czyli historię. Jak tutaj widzimy, możemy sobie otworzyć w Safari, skopiować bądź wysłać na e-mail. Ale przejdźmy do sedna tej aplikacji, a więc wysyłanie zdjęć na serwer. Możemy sobie zrobić zdjęcie w tej aplikacji bądź wybrać dostępne w całym iPhone'ie. Weźmiemy sobie na przykład taką tapetkę Miami Heat. Jak tutaj widać, możemy anulować albo wysłać zdjęcie. Wysyłamy zdjęcie na serwer. O, i mamy już informację, że zostało uploadowane to zdjęcie. Możemy to otworzyć w Safari, tak jak mówiłem, skopiować bądź wysłać na e-mail. Klikniemy sobie na przykład wysłać i od razu mamy wpisane w treść maila link do tego. Możemy oczywiście coś dopisać i tak dalej, i tak dalej. W historii możemy sobie zobaczyć to zdjęcie. Tutaj. Możemy otworzyć także w Safari. Link jest bardzo krótki, także nawet można znajomemu podyktować poprzez rozmowę. Także nie ma żadnego problemu. O, jak widzimy, otworzył nam Safari, jest zdjęcie. Jest aplikacja, powiem tyle, jest darmowa. Co tu jeszcze o niej powiedzieć? Darmowa, bardzo łatwa w obsłudze, co mnie bardzo zaskoczyło, bo niektóre aplikacje są bardzo skomplikowane, których nie będę recenzować oczywiście. Ile zdjęć się zmieści na serwer, powiem szczerze, nie wiem. Myślę, że sporo. Jak widzicie, wrzuciłem dwa zdjęcia, na razie jest nawet 0 mega. Tak, co jeszcze mogę o niej powiedzieć? Plusy tej aplikacji. Prostota, jest darmowa, I bardzo szybko możemy się podzielić tymi zdjęciami ze znajomymi. Jednym minusem według mnie jest taki, że nie można udostępnić od razu linka do Facebooka bądź Twittera. No ale to już zostawiamy tak sobie, wiecie. Także myślę, że to by było dzisiaj na tyle. Ja bardzo serdecznie zapraszam do subskrybowania naszego kanału oraz łapkowania naszego filmu w górę. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, cześć.